Hej, cześć, witajcie. <clears throat> Hej, cześć, witajcie. Dziennik pokładowy z dnia czwartego marca dwa tysiące czternastego roku. <clears throat> Tak patrzę, to jest wtorek. Jedziemy na miejsce rozładunku naszego towaru. I teraz tak. Tutaj musimy zrzucić towar między dwunastą a trzynastą i potem między szesnastą a siedemnastą mamy awizację na załadunek w kierunku Polski. Także na spokojnie sobie na ten, na ten załadunek pojedziemy. Teraz akurat w tym czasie jem sobie śniadanko. Trochę takie późno, ale tak bardzo rano nie lubię jeść. No, mnie tak zawsze potem dziwnie się dzieje. Także pojedziemy teraz jeszcze cztery, jeszcze dwie godziny bodajże. Tam jest dojazdu około stu, stu chyba czterdziestu kilometrów. Zrzucą nam to, co mają nas zrzucić, pojedziemy szybko załadować i ruszamy w kierunku kraju. Także tak wygląda plan minimum na ten dzisiejszy po prostu dzień. Czyli szybki, dzisiaj jest wtorek, szybki rozładunek, mam nadzieję szybki załadunek i podciągnięcie trochę na, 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 na jakąś, powiedzmy, e, fajną, spokojną tanksztelkę, gdzie zalejemy paliwa, bo trzeba będzie zalać, bo tu jest tylko pięćset litrów, gdzie, gdzie zalejemy paliwa i będziemy mogli spokojnie po-, pojechać w kierunku na Polskę. To tyle w tym dzienniku pokładowym. Na razie, trzymajcie się, hej.